Widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy Kto zna mnie lepiej, mój brat Janek czy moja mama. To już jest druga część tego filmu, tylko nagrywam ją teraz w ten sam dzień. Możecie zobaczyć pierwszą część, jak jeszcze nie widzieliście, polecam zobaczyć. A tutaj ChatGPT mi właśnie przygotował takie pytania. Myślę, że już można zaczynać nagrywać. Więc pierwsze pytanie jest, brzmi w ten sposób.
Mm, się długo.
Kiedy nauczyłem się jeździć na rowerze? W sensie w, w ile, ile lat miałem?
Jezu, to trudne pytanie dosyć.
<laughs> Ja, ja, ja pamiętam ile.
Masz już?
Nie pamiętam, czy ty, czy, czy, czy rok więcej.
Ale yy, yy, powiedzcie kiedy, ja już, ja już mam odpowiedź. No. Taka?
Mała dobrze. Miałem sześć, jak się nauczyłem.
O, ty napisałeś?
No siedem napisałem, ja myślę, że siedem miał.
Ty miałeś siedem albo osiem.
<laughs> Mój ulubiony bohater z filmu jakiegoś.
Że bohater filmowy, czy jak to?
No, bohater z filmu.
Ale mówisz o bohaterze na...
Postać.
Ale, mu...
Postać.
ale prze... przepraszam, ja do, doprecyzować muszę.
No.
Czy to jest bohater taki na przykład jak Batman, czy to jest bohater, że po prostu bohater filmowy, jakaś postać w filmie?
Albo to, albo to.
Jezu.
Ale ci powiedział teraz?
Dzięki za doprecyzowanie.
No i to jest... Ja wiem, jakie było moje ulubione. Mam nadzieję, że Leon też wie, bo siedzi tutaj sobie koło mnie.
Nie zmieściło mi się za bardzo, ale mamy.
I obaj macie po, po jednym punkcie.
O, super.
Czego najbardziej nie lubię jeść?
A żeż trudny wymyśliłeś.
O, ale obiad chodzi, czy taki, nie wiem, yy, na przykład jedną rzecz, owoc albo warzywo jakieś?
No owoc albo warzywo. Obiad też może być, ale ja mam tak... To jest jakby jedna rzecz.
Nie rozumiem, pokręcone jak po prostu budowa cepa.
No jak, jak, jakby jedna rzecz. Nie obiad, że kilka rzeczy, tylko jedna.
Że pojedyncza rzecz, na przykład, nie wiem, makaron na przykład, tak?
Pojedyncza.
O to ci chodzi, czy, czy o co?
Że na przykład te, tak jak jabłko. Jabłko jest jedno.
Aha, aha, no dobra, rozumiem.
No, ja mówiłem dużo razy, że tego nienawidzę.
Ej, nie wiem.
Mm, ja też nie wiem, bo dużo rzeczy nienawidzisz.
Nadaję coś takiego, ale nie wiem, czy to jest dobrze.
O, ja ci nie powiem, czy to jest dobrze, dopiero pod koniec.
No, czekamy, czekamy na tutaj po prostu odpowiedź mamy.
Ja jeszcze nie wiem.
<laughs> Jestem ciekawy, czy ktoś napisze.
Ty mi nie podglądaj tutaj, bo nagle ci natchnęło, jak zobaczyłaś na moją tablicę?
<laughs> Nie wiem, dam strzał taki.
Jaki dałaś?
Marchewka.
No i nikt nie zgadł, bo nie cierpię rzeczy, na przykład rodzynka.
A, <laughs> dobre, to prawda.
A. <laughs>
<laughs> No.
Pytania masz lepsze niż ja.
No.
Mnóstwo razy mówiłem, że nienawidzę.
I myślałem, że kluski.
A było w filmie waszym kiedyś, widzisz?
Myślałem, że spaghetti.
Było?
Było.
W którym?
No.
Z pudełkiem? Jakim?
Jak, nie, jak próbował, jak próbował jedzenia zamkniętymi, tak.
Jak? Aha, zgadniesz smak.
No. Co wolę, pizzę czy burgery?
U.
Trudne też.
Jak dla mnie wydaje mi się, że dość łatwe.
Ja myślę, że to jest mega easy.
No. No, Janek zgadł.
No, <laughs> pizza.
<laughs> Ja wolę pizzę. Ulubiony przedmiot w szkole.
No ty jak ty nie masz żadnych przedmiotów w szkole, bo jesteś w trzeciej klasie.
Mam.
Czekaj, czekaj, ja to...
Hmm?
Nie. Nikt nie, nikt, nikt nie zgadł.
A mama, mama zgadła?
Naprawdę?
A, kto, a jaki jest?
Informatyka.
Informatyka?
Masz informatykę?
<laughs> No.
<laughs>
Ja na, info, ja, ja na informatyce za bardzo nic nie robię, tylko gram.
Aha.
Mhm, okej.
Dlatego najbardziej lubię. Jest mój najgorszy przedmiot ze szkoły.
Najgorszy? O, ja wiem.
No. Jestem ciekawy, czy Janek zgadnie.
Ja, ja zgadłem. Tak mi się wydaje.
No, Janek zgadł.
No, ale nie patrz, ja, ja to wymazuję, żebyś czasami nie podglądała.
A co napisał? Nie powiem, nie powiem, bo mama jeszcze napisze to samo.
Bo to jest taki oszuścik.
Powiem pod koniec. Jestem ciekawy, czy mama zgadnie. Da się wyłączysz to?
Nie patrz tak na mnie, ja...
A jaką literę chociaż im podpowiedz?
No nie, Michasia, no to jest konkurencja, jednak to jest teleturniej, tak?
To będzie za łatwe. Wtedy.
Najgorszy przedmiot?
Tak.
A nauczyciela?
Nie powiem, bo to będzie za łatwe.
Nauczyciel też niesympatyczny.
To też będzie za łatwe.
Niesympatyczny nauczyciel?
To już... <laughs> Nie, nie podpowiadaj, Janek.
Poczekajcie, muszę się...
O, mama coś pisze.
<laughs>
Ja chyba... Dobrze. O, obaj, obaj macie dobrze.
Dobrze, mamy, mamy po punkcie, no.
Angielski Leon. Jak ktoś chciał wiedzieć.
Kochałam się nad religią. <laughs>
<laughs> Nie, religia jest spoko, nawet jeśli nic nie robię.
No bo tutaj o...
Tylko oglądam.
No, mój ulubiony to też religia.
chyba nie za bardzo o przedmiot chodzi.
<laughs> No. Kolejne pytanie, co wolę? Matematyka czy polski? Co wolę?
Matematyka czy polski?
No. <laughs> Mama, dobrze.
Serio?
Serio?
No.
Matmę woli?
No wolę
Oczywiście.
Ty taki matematyczny jesteś?
matmę niż to.
Matematyka?
No, no to jest na pewno lepsze niż polski.
Oczywiście, że tak.
No oczywiście.
No coś ty, kocham polski.
Jaki jest mój ulubiony sport?
Jak?
Sport?
Tak, ulubiony sport.
A, to easy.
No, mega easy, dałem wam takie łatwe.
Się chowaliśmy ścigiem.
To może nie jestem taki szybki, żeby nadążyć na tym, żeby zapisać.
Mama.
Dobrze jest. Każdy ma po punkcie.
No.
Jest moim ulubionym przyjacielem lub przyjaciółką. Moim. No, się zastanawiałem, czy dać.
Ale takim <laughs> prawdziwym?
No prawdziwym, prawdziwym.
Czy takim...
Nie chodzi tu o maskotkę, Janek.
Nie masz przyjaciół.
Mam przyjaciół.
Masz przyjaciół?
No mam.
Napiszę...
Napisanie ci mamę.
<laughs> Faktycznie zdziwienie, nie?
Napisanie ci mamę.
Pierwszą i ostatnią literę, bo ja nie chcę po prostu podać imion prawdziwych. Bo jestem... Szanuję prywatność innych osób.
No dobra, ja napisałam Janek.
No.
Ja napisałam też
Ja... Ja mam...
Janek to jest mój, Janek to jest mój brat, ale Janek ma
Janek. Też napisałam Janek.
Ale przyjacielem też może być.
dobrze.
A ja mam dobrze?
A co napisałeś?
Ja napisałam
Janek ma dobrze.
A ty?
Jasiu.
Też myślałam właśnie o tym.
Ja nie napisałam
No.
Nie buja się na krześle.
Jasiu.
Gdzie chciałbym najbardziej zamieszkać? W jakim kraju w sensie?
O, ja bym to pytanie było dzisiaj.
Było?
<laughs> Było dzisiaj.
Aha.
To nie ma? Oszustwo, nie?
Nie, jest, je, jest.
Trochę skam. Ja mam taki, który był dzisiaj.
Nie wiem, w jakim kraju mówisz. Pierwszy w ogóle słyszę, że chciałbyś gdzieś indziej mieszkać.
Ja dobrze? Ja dobrze?
No masz dobrze.
A co miałeś?
U S A. Antek w U S A by mieszkał.
Ja myślałam o Hiszpanii, że to jest piłkarze.
W jakim kraju chciałbym pojechać na wakacje? Do jakiego kraju?
No nie rób tego, mami, przecież ona krajów nie zna. Ty widzisz, że ona Polskę, Niemcy, Islandia.
Ale, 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 coś, ale coś łatwego, coś łatwego.
Jaki?
No to mam to samo?
Co?
Może.
Jeszcze raz pytanie, bo nie słyszałem.
W jakim kraju chciałbym na wakacje pojechać? Do jakiego kraju?
No Janek źle.
Źle?
No nie, no.
Serio?
Ja się
A co podglądasz tutaj, żeby co? A jakbyś takie samo miała, nie
Nawet nie brałam
Leon, weź tę głowę.
zgadnęła?
pod uwagę. Nie wiem, napiszę to samo, co miałam.
No i masz dobrze.
O.
Masz dobrze, Hiszpania.
<laughs> Hiszpania, por
Pana.
No, a więc plus jeden punkt dla mamy, Janek zero.
favor.
Burger?
Jaki jest mój ulubiony burger, bo się nie nagrało?
Kurczak burger? Chicken burger?
Drwal.
Drwal?
Drwal z kurczakiem.
No, mój ulubiony.
No to co? No to powinno być też.
Ale drwal ma takie y, panierowany serek, to taki mam.
Ale ogólnie drwal, wszystkie drwale.
O Boże drogi.
Czy miałem kiedyś uwagę w dzienniku?
Uwaga.
A to jest tak lub nie.
No tak, tak, tak lub nie. Czy miałem uwagę kiedyś?
Nie pamiętam. Nie wiem, Antek, powiem ci szczerze. Wydaje mi się, że nie.
Serio? Mama dobrze.
Serio nie miałeś żadnej uwagi?
Nigdy w życiu uwagi nie dostałem.
Aha, ja miałem <laughs> jedenaście w tym roku.
<laughs> Aż tyle?
Mama, mama chyba nie wie.
<laughs> Kurde.
Ja nie umiem pisać.
Zaraz tu będzie wojna. Kim chciałem zostać, w, jak byłem młodszy? W, w sensie, w jakim zawodzie?
Kierowca śmieciarki?
Nie, chciałem zostać...
Masz? Ja też mam takie coś.
Chciałem zostać astronautą.
Astronautą?
No, kiedyś chciałem zostać. Teraz...
To może by stacja kosmiczna międzynarodowa spadła.
<laughs> Dobra, cicho, ty też byś, ty też byś, też byś spadła. Dobra, jaki jest mój ulubiony smak lodów?
O kurde.
Dużo jest.
Cie... Ciężkie się wylosowało.
Ja, ja mam swój ulubiony. Mam dwa ulubione, są dwie poprawne odpowiedzi.
No chyba. Jeszcze ja.
Yy, mama ma dobrze, Janek, Janek źle, ja, ja wolę sorbety niż ten.
Serio? Ja jem Oreo.
No. A wiesz jeszcze jaki lubię?
Jaki?
Yy, ten, czarna porzeczka, sorbet.
Kwaśne.
Uuu, no.
On, on był bardzo pyszny.
Czarna porzeczka sorbet, bardzo dobry.
Jakie mam hobby?
On dwa.
Ja też mam dwa, ale jedno piszę, piszę tylko.
Hobby żartuję. Nie, piłka nożna, gratulacje Janek. I mama też, i mama też, i mama też.
A mama też ma przecież też. Ja mam jeszcze granie napisałem.
Ja chciałam napisać filmiki.
Nie, g- <laughs> nie, to nie. Wolę TikToka czy Instagrama?
Ja wiem. Ja nie wiem.
<laughs> Janek dobrze.
U.
Wolę Instagrama.
Myślałam, że TikToka.
Ja też myślałem, że TikToka właśnie.
Nie. Nie, wolę...
Bo filmiki ogląda.
Ja wolę Instagram.
O.
Dobra, jaka jest moja tajemnica, której nigdy nie zdradzę?
A skąd...
A no jak mamy wiedzieć tajemnicę
No...
No właśnie.
twoją?
No zadałeś pytanie, jaka jest moja tajemnica, której nikt nie wie. No to skąd mamy wiedzieć?
No, to nie, to ja, Antek, usuń to pytanie.
Ale... Jaki jest mój ulubiony gatunek muzyczny? Nie ma szans, że ktoś to zgadnie.
Gatunek muzyczny?
<laughs> No i...
Ty się, z...
Boże, ja nie wiem, ja nawet...
Ty się znasz w ogóle na tym?
Znam się.
Ja się nie...
Ja nie wiem jaki, ja... Ja to chyba sobie daję minusika, bo ja nie wiem.
<laughs> Nie wiesz?
Naprawdę nie wiem.
No to chociaż cokolwiek napisz.
Nie wiem. Ja nie wiem, a tak pop, kurde, nie wiem.
Ja też napisałam pop.
Ja nie, nie wiem.
<laughs> Nie.
Jaki jest?
Ten, nie wiem jak to się... Ten, fong, fong.
Bąk?
Nie, pychy onyky, fy unyky.
Ja.
Jezu.
No.
<laughs>
To jest, to jest moja ulubiona.
Ty pomyślał, że z siostrą bliźniaczką.
Jakim, jakiej gry nie znoszę?
Oglądam dzisiaj piosenkę Bąk.
Jakiej gry? Mogę powiedzieć, jakiej ja nie znoszę. Nie wiem, nie znam żadnej gry, napiszę.
Mhm. Co napisać? Ja nie wiem.
Mario napisałam.
Ja daję minusa, bo ja nie wiem, naprawdę.
<laughs>
Jakiej ty... Jak,
<laughs> Jezus Maria.
ty we wszystko grasz.
Fortnite.
Fortnite?
No.
Ej, a mówił niedawno, że tego nie lubi chyba.
Że co? Aha.
No ja nienawidzę tej gry.
Jezu.
Yy, Co mnie rozśmiesza? Lub kto mnie najbardziej rozśmiesza?
Nie, ja nie widziałam.
Kto lub co mnie najbardziej rozśmiesza?
Ja wiem, co, co rozśmiesza Fi.
Nie, ja.
Dobrze.
Janek?
Nie, kółka nagrywają.
Ja taki śmieszny jestem?
Nie, czego boję się najbardziej?
U.
U.
Nie wiem.
No, mam dwie rzeczy jak coś. A więc jak ktoś napi napisze yy, to albo to, to
Hashtag burger.
Poczekaj, czego ty się boisz?
będzie miał dobrze.
Czego ty się boisz? Czego ty się bałeś?
<laughs> Nie pamiętasz?
Ja chyba wiem.
Nie pamiętam właśnie.
Ja chyba wiem.
Myszy?
Uuu, może... Ej, powiedział, że nie. Jezu, takie te ciężkie pytanie mi dałeś. Ja ci dałem, jaki był, jaki jest mój ulubiony kolor.
A to jest jakieś zwierzę?
Yy, nie.
Nie?
W sensie no... Nie wiem, czy to, to się zalicza do, do zwierząt. I jest jeszcze jedno, to w ogóle nie jest zwierzę.
Ja nie wiem, Antek, ja sobie znowu daję minusa, bo ja naprawdę nie wiem.
Jezus Maria.
Ja nie mam pojęcia. Co mu dałaś?
Zostać sam w domu.
Nie, no nie wiem, czy to zaliczyć, bo że ktoś mnie porwie na przykład. Tego.
O.
A drugie to jaskiń.
Jaskiń się boisz?
Ty się boisz jaskiń?
No, no takich jasn- ciasnych ja jaskiń się boję.
Uuu.
A, ciasnych pomieszczeń?
No ciasnych trochę się boję. W sensie nie pomieszczeń, tylko ja jaskiń.
O, widzisz.
Nie, nie wszedłbym nigdy do jaskini, bo się boję, że utknę.
Ja też się boję bardzo.
No z twoim wyglądem to się nie dziwię.
Ale takich wąskich.
No bardzo, bo jakie jest moje ulubione jedzenie? W sensie chodzi tutaj o słone, ostre, słodkie i no.
Chodzi ci o jedzenie po prostu, tak?
Tak.
Każde wszelkiego rodzaju.
No. W sensie no rodzaj, rodzaj, o to chodzi.
A o rodzaj, że na przykład słodkie, słone, czy ja, jakie?
No, o rodzaj. Tak, no właśnie powiedziałem przecież.
Aha.
Dobrze.
Dobrze.
No łatwe. Chociaż ostre też lubię, ale słone się zalicza.
I słodkie też lubisz.
No, ale nie aż tak.
Ale to powinniście tak y, na przykład zaostrz, za, zawęzić na przykład prze, przekąski, jakie lubisz, czy słodkie, czy słone.
Moi drodzy, to już byłby koniec tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, zostawcie suba i lajka. I był remis, było jedenaście jedenaście. A więc do zobaczenia, nara.